Robimy w tej chwili pierwszy rząd, w którym będziemy zaczynać kształtować podkrój dekoltu. Przede wszystkim nie zapominamy o tym, że zaznaczamy sobie, że ten rząd robimy. Ja sobie nawet tutaj dopiszę obok malutkie dwadzieścia osiem, że zamykam dwadzieścia osiem oczek jako pierwsze do kształtowania dekoltu. Początek rzędu mam już zrobiony, czyli przerobiłam trzydzieści osiem oczek, czyli tą część. I teraz dwadzieścia osiem oczek będę zamykać. Zamykamy je dokładnie tak samo, jak zamykane one były w przypadku podkroju pach. Czyli wbijamy się w dwa, przeciągamy, pilnujemy, żeby nasze zamykane oczka nie robiły się zbyt ścisło, czyli trzymamy sobie palcem wskazującym i środkowym dzianinę, ściągając ją lekko w dół i w ten sposób zamykamy trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem oczek, przepraszam. A później do końca trzydzieści osiem, tak jakby na drugie ramię robimy normalnie. I obracając robótkę w drugą stronę, będziemy już robić oczka lewe, ale tylko w tej części. Zrobimy rząd oczkami lewymi, a w następnym rzędzie po obróceniu i oczywiście zaznaczeniu na schemacie, że będę robiła kolejny rząd, zamknę kolejne cztery oczka. I tak do końca, kształtując sobie podkrój dekoltu.